Pa, Tomek.
Oni się kochają, nie ma chuja. Pa. Weź kurwa Lipek, odejdź od nich. A kto robi za kobietę?
On. Jo. Chuj, Lipek, wino przejedziesz.
Teraz buzi, teraz buzi.
Lipek, wino przejedziesz. I love you!
A gdzie oni tak mają iść?
To są łaty aż do sklepu, do środka.
To do, to do morsa!
Widziałeś kiedyś YouTube'a?
To tam wpuścisz?
Parada miłości Radowo Małe.
Gdzie ty kurwa, skąd ty szłeś? Ze Szczecina do chuja?
Nie, na granicy numerek, nie. Na koło drzewa.
Ja już kurwa, wiesz co? Ale no, co oni tak? Ale powiedz, żeby się rozszerzyli, pa. Już prawie nie widać, że idą. Tędy!
Normalnie ręce, ty! Normalnie...
Tak.
Normalnie ręce, bo nie liczy się. Normalnie ręce, bo... Dobra, nie liczy się!
Ej.
Liczy, przecież nie miało być machania.
Ty, ale zobacz, oni chowają teraz, patrz.
Piotrek, rozszerz się.
Ej, no chowacie ręce! <laughs> Co oni tak pójdą?
Aha. Bo nie wygrają wina.
Do sklepu tylko wchodzimy i chuj.
Nie, aż kupię, to dopiero puszczacie się.
Do sklepu, Lipek.
Chociaż szybciej niech te ludzie przejdą. Chodźcie.
Ty się puszczasz, ja nie?
Nie możecie nas, nie możecie, nie możemy was wyprzedzić.
Może ty się puszczasz, a nie będę jak ja.
Szybciej.
Co szybciej?
Was szybciej, was. Do sałatu dojdziemy i chuj, kurwa.
Do sklepu.
To wejdziemy do sklepu i się puścimy.
Puścimy się.
Jak kupię.
Nie, powiedziałeś tylko lipę, powiedziałeś jak dojdziemy.
Nie, wejdziecie tak do sklepu, staniecie.
Nie, powiedziałeś jak dojdziemy, jak wejdziemy. Chodzimy i się puszczamy.
<laughs> Idziemy i się puszczamy.
<laughs> Na lewo i prawo.
Ale o, zobacz. Idą, niech idą.
Tak, co to jest? Słucham? Tak. Nic, idzie w stronę Zenka, co? No. A ty?
A czemu mi nie wyświetliło, że komar dzwoni?
Panie przyszliśmy, to widać widział.
Aha.
Damy radę.
No.
Damy, nie?
Aha. No. To parę groszy, nie? Dobra, zadzwonisz? Dobra. Dobra. No.
You man. You, you, you.
dziesięć po szóstej.
Only you.
To tak ci zrobić?
Only you.
Dobra.
Dzwonił do tego posiada.
Ten cały czas nas nagrywa, ty zobacz.
No, na live.
No ja wiem przecież.
To idzie na YouTube'a, nie?
Only you. Geje, geje z Radowa.
<laughs> Ja.
Tych ludzi trochę tak tańczą.
Ty, ty, nie ma ludzi, nie ma, nie ma. Nie ma. Albo dobra, to korzycę.
No kasę, ty. Widzisz tą kasę?
Oczywiście.
Ale grill ładnie pachnie, ja pierdolę.
Ja jeszcze mamy kurwa pięćdziesiąt metrów i zakład wygramy.
Tak, zakład.
Ja wam nic nie kupuję.
O nie, ku...
A dochodzimy, zaraz zakład wygramy.
Chodź wejdź do sklepu, bo oni do sklepu muszą wejść.
Lipek przegra.
Ja kupisz, powiedz im.
Lipek przegra zakład.
No, aż kupię, nie?
Ty, ale nie musicie mówić tego, nie? Musicie dojść do sklepu i on musi kupić wam wino i dopiero się roz...
Właśnie mówiłem. Nie, musimy to mówić, żeby potem na YouTube'a to nie weszło.
No? Bo długo się nie widzieli.
Czy my sobie wino wypijemy, bo sami cierpimy, a oni nie, nie?
Czekaj ty, czekaj, czekaj, jeszcze czekaj, niech idą gierki.
Trzymajcie się za rękę, ja wejdę.
No i wchodzimy do sklepu, się puszczamy.
Nie, jeszcze nie.
A ja.
No nie, aż kupi.
Tak, trzymaj się, trzymaj się.
Jak się puścicie, to nie ma.
Ja sobie weźmie.